Unikatowy kalendarz Odzyskajmy Niepodległość na rok 2026. Zawiera fragmenty książek najlepszych autorów prawicy: Brauna, Michalkiewicza, Dmowskiego i Żebrowskiego. Komentarze historyczne, ważne rocznice i fakty, których próżno szukać w podręcznikach. Dla tych, którzy myślą samodzielnie. Tylko w Capital Book.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek mojego nowego cyklu Terror Głupoty. Tym razem jest to pierwszy odcinek w nowym 2026 roku i trzeba przyjrzeć się, co to nam tutaj międzynarodowa <laughs> lewica i międzynarodowi dobroczyńcy chcący naszego dobra bardziej niż my sami przygotowali. A więc pierwsza informacja. Jest projekt dyrektywy Unii Europejskiej ograniczający płatność gotówką. W Polsce zostanie to zaimplementowane, a państwa członkowskie Unii, w tym Polska, będą mogły tylko wybrać sobie, jakie kwoty będą monitorować. W Polsce będzie to kwota 8 tysięcy złotych już. Wszystkie transakcje powyżej 8 tysięcy złotych między firmami będą musiały się odbywać tylko z wykorzystaniem rachunków bankowych. Na razie ta kwota wynosi 15 tysięcy złotych. Jeśli firma drugiej firmie płaci powyżej 15 tysięcy złotych gotówką, to wtedy nie może sobie zaksięgować tego jako kosztu uzyskania przychodu. Druga firma może mieć problem z tytułu nieujawnionego dochodu, etc., ale 15 tysięcy okazało się za dużo i teraz już w 2026 roku limit ma się zmniejszyć do 8 tysięcy. Za to zmienią się też relacje, dopuszczalne limity płatności gotówkowych w relacji między firmą a obywatelem. I tutaj limit został wyznaczony na kwotę 3000 euro. To znaczy, jeżeli przyjdziecie Państwo sobie z gotówką do supermarketu i chcecie tam wydać więcej niż 3000 euro, to wtedy zostaniecie Państwo spisani. Będziecie musieli podpisać oświadczenie, pokazać dowód osobisty, a informację o tym, że przyszliście z gotówką do supermarketu i kupiliście, wydaliście więcej niż 3000 euro lub równowartość w polskiej walucie, zostanie od razu przez sklep albo przez firmę, albo przez usługodawcę przekazana do Urzędu Skarbowego, a Urząd Skarbowy rozpocznie postępowanie. Postępowanie, które będzie miało na celu wyjaśniać, skąd mieliście Państwo taką gotówkę. I czym się to tłumaczy? Tłumaczy się to tym, że trzeba koniecznie walczyć z praniem pieniędzy i finansowaniem terroryzmu, z czego wniosek, gdyby to tak wziąć na logikę, że jeżeli idziecie Państwo z gotówką kupić sobie na przykład dobry telewizor albo telewizor, laptopa i coś tam jeszcze i wydajecie Państwo na to kilkanaście tysięcy złotych, to jesteście Państwo podejrzani o terroryzm. No, co ma wspólnego terroryzm z chęcią oglądania nowoczesnej telewizji? Tego nie wiadomo, ale to W lewackim sposobie myślenia nie wiadomo jeszcze wielu innych rzeczy. Jak to będzie w praktyce wyglądać? No w praktyce będzie to wyglądać tak, że Państwo idziecie sobie z większą ilością gotówki na zakupy do jakiegoś na przykład supermarketu, który oferuje elektronikę, kupujecie tam sobie Państwo telewizor, laptopa, telefon, coś tam jeszcze, może jakiegoś robota domowego, wychodzi Wam do zapłaty 16 tysięcy, no to podchodzicie Państwo do kasy, liczy wtedy ten kasjer i mówi: o, wy już przekroczyliście tutaj, obywatelu Kowalski, limit, więc musimy was spisać. O, macie tu deklarację, piszcie, numer PESEL, etc., etc., po to, żeby potem zaraz donieść. I to spowoduje, jak to zwykle w Polsce, to jest akurat bardzo dobry, bardzo fajna cecha Polaków, że zanim to wejdzie w życie, my już będziemy wiedzieć, jak to obchodzić. No i teraz, jak Polacy będą to obchodzić, moim zdaniem? No, na przykład wyobraźcie sobie Państwo taką sytuację, że ktoś chce wydać gotówkę w sklepie, ale boi się tej całej rejestracji, ujawniania, w związku z czym podjeżdża na parking, gdzie jakiś tam trzech menelików pilnuje samochodów za złotówkę, bierze takiego menelika, mówi: chodź tu, wsiądź ze mną do samochodu, pojedziesz ze mną do supermarketu, znajdziesz, weź dowód osobisty, weźmiesz na siebie. No i tworzymy wtedy fikcję prawną, że prawda, Kowalski pojechał do supermarketu, tam dokonał zakupów, kasjer mówi: no ale zaraz to pan tutaj, nie, ja nie, ja to tylko z kolegą, proszę bardzo. No i Menelik pokazuje dowód osobisty, Menelika spisują, na Menelika donoszą do Urzędu Skarbowego, Urząd Skarbowy wszczyna postępowanie i ten Menelik ma to oczywiście w nosie, bo Meneliki mają w nosie takie sprawy jak postępowania urzędów skarbowych przeciwko nim i to doprowadzi do pewnego bardzo ciekawego paradoksu gospodarczego, że natychmiast okaże się, że Polska jest krajem, w którym meneliki są najbogatsze na świecie. Że tak jak kiedyś mówiliśmy o bezdomnym, który ojcu dyrektorowi sprezentował jakiś luksusowy samochód, to teraz będziemy mieli serię bezdomnych, którzy będą nam fundować na przykład telewizory, laptopy <laughs> albo coś jeszcze porządnego. Albo inna sytuacja, która się może wydarzyć. No, przyjeżdża do państwa krewny z kraju poza Unią Europejską, albo macie państwo narzeczoną w kraju takim jak Ukraina czy Białoruś, no to ona przyjeżdża wtedy do Polski, zabieramy ją na zakupy i ona wtedy bierze to i licytuje na siebie. Ja też myślę, że rozpocznie się taki przemysł podziemny, jak to był podobny za czasów PRL-u, jak Państwo pewnie pamiętacie. Ja ten PRL słabo pamiętam, Bogu dzięki, żyłem w nim tylko aż 8 lat, ale wtedy było tak, że emeryci w tych kolejkach wystawali, bo mieli dużo czasu i wcale bym się nie zdziwił, jakby to zjawisko się teraz przeniosło, to znaczy emeryt chce sobie dorobić i idzie z Kowalskim do sklepu, do supermarketu i bierze na siebie tą rejestrację i potem Urząd Skarbowy się pyta, no ale skąd ty, emerycie, miałeś 16 tysięcy złotych, a emeryt ze skarpetki wyciągnąłem i tak dalej. Także będzie z tego cyrków i cyrku co niemiara według zasady, że socjalizm to jest ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju i tak właśnie będzie też teraz. Przed Sylwestrem, przed świętami i przed Sylwestrem, przez Radę Miasta Stołecznego Warszawy przetoczyła się dyskusja, ponieważ pojawiła się w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy inicjatywa legislacyjna, za którą stoi Klub Lewicy oraz takie stowarzyszenie Miasto jest Nasze, którzy chcieliby wprowadzić w Warszawie zakaz odpalania fajerwerków w Sylwestra. Dlaczego akurat w Sylwestra, a nie na przykład na Wielkanoc albo na dzień 22 lipca, albo w dowolny inny, nie wiadomo, jakoś ten Sylwester jest tutaj bolączką wokół tych środowisk antyfajerwerkowych wszystko. Antyfajerwerów, o tak można ich nazwać. <clears throat> I oczywiście, jak to zwykle, problem podzielił całą Radę Warszawy. Koalicja Obywatelska przyjęła pozycję wstrzemięźliwą, że zobaczymy, jaki skutek będzie miał zakaz fajerwerków w Krakowie czy w Elblągu. Działacze PiS, jak to standardowo, nie mogą mówić tym samym głosem, co Koalicja Obywatelska, więc się sprzeciwili. Ja pamiętam, że jak ten pomysł się pojawił gdzieś tam w mieście, w którym jest odwrotna proporcja, to <laughs> działacze PiS byli za, a Koalicja Obywatelska była przeciw, no ale to widocznie inna mądrość etapu była. No i nie jest to, nie wiadomo jak się w związku z tym sprawa skończy, natomiast już się taka inicjatywa w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy pojawiła. Wcześniej to już mówiłem Państwu, że przyjęła się taka uchwała w Krakowie. W Krakowie już nie będzie wolno w tym roku, znaczy od przyszłego roku, od 2026 roku nie będzie już wolno odpalać fajerwerków. W Zakopanem taki zakaz obowiązuje od 2019 roku. Tymczasem, jak wiadomo, w Warszawie od 2018 roku obowiązuje promocja pokazów laserowych. Władza lewicowa skądinąd, Dupiarz i spółka doszli do wniosku, że jak się zacznie robić pokazy laserowe, to mieszkańców Warszawy zniechęci to do organizowania pokazów fajerwerków. Nie wiadomo dlaczego tak, skąd taki wniosek, no ale widocznie jakieś przesłanki są do tego, żeby tak mówić. No, także tu też w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy trwa bohaterskie pokonywanie problemów nieznanych w żadnym innym ustroju.
Książki Leszka Szymowskiego dostępne na capitalbook.pl.
Tymczasem, proszę Państwa, w onz doszło do skandalu strasznie niepoprawnie politycznej decyzji, bo Stany Zjednoczone Sprzeciwiły się uchwaleniu corocznej rezolucji ONZ dotyczącej wzmocnienia koordynacji pomocy humanitarnej w sytuacjach nadzwyczajnych. Patrzcie Państwo, <laughs> jakie piękne określenie nazwy aktu prawnego. Rezolucja dotycząca wzmocnienia koordynacji pomocy humanitarnej w sytuacjach nadzwyczajnych. To znaczy, że w sytuacjach zwyczajnych pomoc humanitarna nie musi być koordynowana, musi być koordynowana tylko w sytuacjach nadzwyczajnych. I jakie to są te sytuacje nadzwyczajne? Proszę Państwa, siedziałem pół godziny, czytałem projekt tej rezolucji specjalnie po to, żeby się z Państwem tym podzielić. I oczywiście tam jest mnóstwo takich bełkotów o konieczności, o odpowiedzialności Organizacji Narodów Zjednoczonych za wspieranie regionów świata zagrożonych biedą i grup ludzi zagrożonych szczególnym cierpieniem. No nie wiem, czym się różni szczególne cierpienie od zwykłego cierpienia, ale widocznie czymś się różni i to na tyle tym się różni, że urzędnicy ONZ doszli do wniosku, że akurat tych szczególnie cierpiących należy wspierać, a tych zwykle cierpiących nie należy wspierać, etc., etc. No i <clears throat> ponieważ te szczególne cierpienia jakoś im tak zaprzątały myśli, to zorganizowano sesję i postanowiono tam omówić właśnie kwestię koordynacji pomocy humanitarnej na rzecz tych szczególnie cierpiących. I teraz, proszę Państwa, patrzcie Państwo, co takiego tam napisano. Otóż ONZ, urzędnicy ONZ wpadli na pomysł, że trzeba krajom członkowskim narzucić w ramach pomocy szczególnie cierpiącym, tak, agendę klimatyczną, nową politykę związaną z prawami dzieci, czyli łatwiejsze odbieranie dzieci rodzicom przez sądy w krajach ONZ. I tutaj znalazło się nawet takie sformułowanie, że aborcja ma być formą praw kobiet, obowiązkowym prawem kobiety w każdym z państw należących do NATO. No i oczywiście wszelka polityka zwalczania dezinformacji związanej z LGBT, czyli inaczej mówiąc, każdy, kto głosi pogląd w tej sprawie odmienny od jedynie słusznego, to musi zostać też poddany jakimś tam szykanom. No, etc., etc. Także, a delegacja amerykańska powiedziała temu weto, tak zarządził Donald Trump. No i bardzo dobrze, i w związku z tym głupawa rewolucja tam nie zostanie wprowadzona. Także mam tu stanowisko długie, kwieciste dość przedstawiciela Stanów Zjednoczonych.
Za długie, żeby go cytować. No w skrócie przedstawiciel Stanów Zjednoczonych powiedział, że rezolucja nie stanowi ogólnego poparcia dla walki ze szczególnie cierpiącymi, tylko że pod pozorem walki ze szczególnie cierpiącymi chce się promować lewackie agendy. Także powiedział dokładnie to, co jest. No i mówi tutaj, wymienia jeszcze jako człowiek taki szczery i dociekliwy, że chodzi tu o Zielony Ład, genderowe szaleństwo, etc., etc. A to wszystko miało być w onz wprowadzone w ramach koordynacji pomocy humanitarnej dla szczególnie cierpiących. Także rzeczywiście jak ktoś cierpi głód albo jak cierpi jakieś prześladowania, to na pewno jedyne, co jest mu potrzebne, to to, żeby Organizacja Narodów Zjednoczonych wprowadziła na tym terytorium, gdzie cierpi, jakieś szczególne prawa dla lawendowych na przykład. A co zrobiła, taka ciekawostka, co zrobiła przedstawiciel Polski na tym posiedzeniu onz? Zachowała dyskretne milczenie. 19 grudnia 2025 roku niemiecka Rada Federalna, czyli Bundesrat, czyli Wyższa Izba niemieckiego parlamentu, większością głosów zagłosowała za zaostrzeniem międzynarodowych przepisów zdrowotnych na terytorium Niemiec. Przepisy wejdą w życie w 2026 roku w państwach członkowskich, które nie wyraziły sprzeciwu, i landy. I teraz żaden z landów nie wyraził sprzeciwu, co spowoduje, że międzynarodowe przepisy zdrowotne w ich zaostrzonej formie wejdą w życie już w tym de facto roku, bo mamy dzisiaj 1 stycznia 26, na terenie całych Niemiec. I teraz, a potem, nie, zdecydowanie, przepraszam, najpierw, ale potem oficjalnie dwa landy, czyli Brandenburgia i Turynga, powiedziały, że są przeciwko temu, czyli nie w całych Niemczech. I teraz co takiego będzie? Otóż rząd federalny Niemiec i rządy wszystkich tych landów, które nie wyraziły sprzeciwu, będą musiały koordynować wdrażanie międzynarodowych przepisów zdrowotnych. I w tych międzynarodowych przepisach zdrowotnych są takie trzy paskudne punkty. Pierwsza rzecz to jest konkretne karanie osób, które uprawiają tak zwaną dezinformację medyczną, czyli w praktyce głoszą poglądy odmienne od jedynie słusznych, to będzie można je karać nawet więzieniem. Po drugie, Niemcy będą musiały przyjmować wszystkie regulacje dotyczące zdrowia, które zostaną narzucone na szczeblu międzynarodowym przez WHO, czyli jakie szczepionki są obowiązkowe, jakie są nieobowiązkowe, jakie są zakazane, jakie leki można stosować, jakich nie wolno stosować, jakie są zakazane, etc., etc. No i będą się musiały podporządkować decyzji przewodniczącego WHO, czyli tego terrorysty bandziora, prawda, jak on tam się nazywa, Tedrosa Ghebreyesusa, który będzie chciał ogłosić na jakimś tam konkretnym terytorium stan klęski pandemicznej i jak zostanie ogłoszony stan klęski pandemicznej, to wtedy rządy na tym terytorium nie tylko w kwestiach zdrowotnych będzie sprawowało WHO. Także osobnym skutkiem tego, takim może dość humorystycznym, jest powołanie w Berlinie, do czego ma dojść w 2026 roku, Centrum Wywiadu Pandemicznego i Epidemicznego. To będzie nowa instytucja, która będzie miała uprawnienia służby specjalnej, która będzie przy pomocy metod operacyjnych zwalczać rozwój pandemii i epidemii. No, człowiek rozumny puka się w głowę, no bo jak można metodami operacyjnymi służb zwalczać pandemię? No to znaczy, nie wiem, wirusa sobie zwerbują na tajnego współpracownika, żeby im powiedział, kiedy chce zaatakować. No przecież idiotyzm zupełny, ale w praktyce to Centrum Wywiadu Pandemicznego i Epidemicznego będzie się zajmowało właśnie ściganiem tych, którzy głoszą tezy w kwestiach polityki zdrowotnej odmiennych od jedynie słusznej. Tyle to temu wszystkiemu będzie. Także terror głupoty w prawdziwym rozkwicie. Życzę Państwu, żeby rok 2026 był rokiem, kiedy zaczniemy zbiorowo mądrzeć i wszystkim tym kretynizmom się przeciwstawiać. Tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to, jak patrzę władzy na ręce i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, zostawiam w opisie filmu linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a, mój numer rachunku bankowego. Za każdą formę wsparcia będę głęboko wdzięczny. Do zobaczenia.
Dla tych, którzy myślą samodzielnie. Tylko w Capital Book.